Przed nami wspaniała uroczystość, ślubowanie i pasowanie na ucznia. W życiu są uroczystości większe i mniejsze, ważniejsze i mniej ważne. Oczekujemy na nie zwykle w odświętnych, pięknych strojach, z uśmiechem na twarzach, radością w sercu. Towarzyszą im kolorowe kwiaty, dobre słowa i obecność tych, którzy znaczą w naszym życiu tak wiele. Przeżyjmy więc jeszcze jedną odświętną chwilę. Powitajmy osoby, które swoją obecnością dodadzą blasku i powagi, uświetnią tę uroczystość. Panią dyrektor Małgorzatę Kielar, zastępcę dyrektora panią Irenę Bojarską, przedstawiciela Rady Rodziców, nauczycieli i wychowawców, uczniów naszej szkoły, wszystkich rodziców oraz Was, uczniowie klasy pierwszej.
Kochani, mili przyjaciele, od momentu wejścia w szkolne progi tworzycie razem z nami wielką szkolną rodzinę. Wiecie, że w rodzinie każdy obok praw ma także obowiązki, które powinien sumiennie wypełniać. Naszym wspólnym obowiązkiem jest przede wszystkim nauka, do której wdrążą Was nauczyciele i rodzice. My, starsi koledzy, wyciągniemy do Was pomocną dłoń. Zawsze możecie skorzystać z naszych rad i pomocy. Zwracać się do nas ze wszystkimi trudnymi sprawami, problemami, a wiemy, że będzie ich dużo. Uśmiechnijcie się, bo w szkole jest przyjemnie, miło i radośnie.
A teraz nadszedł już czas na część artystyczną, na pokazanie tego, jak potrafią występować wczoraj jeszcze przedszkolaki, dzisiaj już pierwszaki.
Żegnał nas w przedszkolu. Jeszcze wczoraj kolorowe klocki Staś układał. Jeszcze wczoraj barwne lale 100 zabawek różnych. Dziś z tornistrem pełnym książek idziemy do szkoły. Dziś już szkoła, pierwsza klasa, czas naszej nauki.
Tornister? Książki, zeszyty czyste, ołówek, kredki, długopis.
I na tym kończy się opis?
Nie, jeszcze włożyłem linijkę, jeszcze ekierkę i cyrkiel, jeszcze drugie śniadanie, jeszcze jabłko rumiane i jeszcze...
Co tam jeszcze?
Jeszcze coś bardzo ważnego. Mnóstwo wesołych uśmiechów. Zaniosę je do szkoły, żeby się na co dzień dzielić uśmiechem z kolegami i z każdym z nauczycieli.
Z panią woźną w szatni i z tym kolegą małym, co pierwszy raz w szkole i strasznie jest nieśmiały.
Przyjdą dzieci, zaraz się spotkamy. Wcale się nie boję i nie trzymam mamy.
Mam 7 lat, jestem wielki kwat. Dziś jestem zadowolony, bo idę do szkoły. Złote słonko stanęło nad szkołą. Widzi pierwszą klasę. O, jak tam wesoło. Buzia jedna w drugą uśmiecha się ładnie.
Witaj, pierwsza klaso. Szkoła drzwi swe otwiera gościnnie. Szkoła dzisiaj was serdecznie przyjmie. Chodźcie śmiało do szkoły pierwszacy, do zabawy wspólnej, do pracy. Wszystko, wszystko dziś dla pierwszej klasy. Uśmiech słońca, kolorowe astry.
A pani dyrektor uśmiecha się miło. Strach znikł od razu, lżej się nam zrobiło.
Obok siedzi druga, tak spogląda szczerze. Dobrze w szkole będzie, teraz w to już wierzę.
W klasie moja pani puszcza do mnie oko, nie ma się co martwić, w szkole będzie spoko.
W naszej klasie dziś od rana pełno śmiechu, pełno krzyku. Nasza pani roześmiana siadła dzisiaj przy stoliku. Jak się macie, moje dzieci, opowiedzcie, gdzieście byli, a przez okno słonko świeci, a wakacje się skończyły. Nowy rok szkolny w okno puka, zjawia się książka i nauka. Całe przyjaźnie chyba nie jedna dobrze nam w szkole.
Morskie fale, śpiewa głośno wrześni, górski wiatr. Na wakacjach było tak wspaniale, ale teraz już do szkoły nadszedł czas. Witaj szkoło, witaj nasza dobra szkoło, przyjmij nas radośnie, miło i wesoło. Bo wracamy wypoczęci i szczęśliwi. Mamy mnóstwo dobrych chęci, wiele siły. Witaj szkoło, witaj nasza dobra szkoło. Przyjmij nas radośnie, miło i wesoło. Bo wracamy wypoczęci i szczęśliwi. Mamy mnóstwo dobrych chęci, wiele siły. W szkole czeka na nas nasza pani, poprowadzi nas w nieznany świat. Bo dookoła tyle, tyle spraw ciekawych, ale chcemy jak najlepiej w życiu znać. Witaj szkoło, witaj nasza dobra szkoło. Przyjmij nas radośnie, miło i wesoło. Bo wracamy wypoczęci i szczęśliwi. Mamy mnóstwo dobrych chęci, wiele siły. Witaj szkoło, witaj nasza dobra szkoło. Przyjmij nas radośnie, miło i wesoło. Bo wracamy wypoczęci i szczęśliwi. Mamy mnóstwo dobrych chęci, wiele siły.
Jestem taki mały, wiem, że szkoła jest wspaniała. W szkole są klasy i dużo dzieci, a czas nauki miło leci.
Znamy też panią naszą, rzecz jasna, swoich kolegów i koleżanki. Śmiało wchodzimy do naszej klasy. Już nasze szkolne korytarze, wiemy, że po tablicy w klasie się nie marzy.
Piękne literki piszę w zeszycie, proszę pokażę, jak mi nie wierzycie.
Ja się głoskować już nauczyłem, na lekcji grzeczny cały czas byłem.
Na lekcjach często zgłaszać się trzeba, wtedy problemu z nauką nie ma.
Literki, sylaby, zdania i inne treści. Sami się czasem zastanawiamy, czy to się wszystko w głowie nam zmieści.
Duma nas przy tym wielka rozpiera, bo pomijając względy wszelakie, pamiętać trzeba, że raz tylko w życiu staliście 100-procentowym pierwszakiem. Jacy jesteśmy, więksi i mniejsi, weseli, smutni i tacy sobie. Jedno jest pewne, coraz grzeczniejsi, choć pani pyta, co z wami zrobię.
Ja mam na imię Kacper. Przyszedłem tutaj prosto z przedszkola. Mama obiecała kupić komputer, jeśli się dobrze liczyć nauczę.
Ja komputera nie potrzebuję, jak ryba w wodzie marnie się czuję. 1, 1 daje 2, 2 i 2 to 4 da.
Tomek na plecy włożył tornister i już się czuje niczym minister. Głowę zadziera śmiało do góry, który się ze mną zmierzy, no który?
Kasia się spóźnia, bo lubi pospać. Zamiast do szkoły w łóżku chce zostać. Kup sobie budzik, z młotkiem najlepiej. I niech co rano w głowę cię klepie.
Trochę wolnego czasu.